Ok, jesteśmy przed halą numer 2. Pokażemy Wam mniej więcej, jak wygląda teren targów, jak rozmieszczone są hale i jak można się przedostać z jednego końca na drugi. W przyspieszonym tempie oczywiście. Boczne wejście do hali numer 1. Między innymi HTC, Microsoft i wiele innych dużych firm.
That may be kind of the lowest end for a mass market smartphone, a typical sort of device, but you can do an incredible amount of applications, an incredible amount of depth of a good user experience within the QVGA display.
Tak wygląda wejście bramki, gdzie sprawdzane są karty i dokumenty ze zdjęciem.
So there's some consolidation on that regard, and I think that's actually a good thing for the developer community as well.
Inaczej nie można się dostać do środka.
QVGA, WQVGA, HVGA, those are all very good flexible screen sizes that if We do have some consistency across devices within that space.
Łatwo miejsce to rozpoznać. Tutaj mamy halę numer 8.
It just means more applications, it means better integrated experiences for the consumer, and we see a lot of that, those types of devices.
Też dużo firm takich jak Texas Instruments ma, Motorola, Toshiba.
This device is a HTC Smart handset running BrewMP.
Targi ciągną się aż do tego pałacu, który widzicie na końcu.
It's a QVGA display, supports video, supports full HTML browsing, those types of capabilities. The iPhone being a HVGA device as well, you can see the types of apps on those.
Chodźmy do hali numer 8.
Those provide very good rich experiences with that type of.
Y así rollo germánico.
Hala numer 7, między innymi HP, Apple, przepraszam, nie Apple, Google i App Planet. Także widzicie, gdzie było wejście. Widać te dwie kolumny. Kawałek się przeszliśmy. Pokażę Wam jeszcze tylko halę, w której odbyła się konferencja HTC. I na tym zakończymy naszą wycieczkę po MWC. Teraz idziemy do biura prasowego, które jest na drugim piętrze hali drugiej. Jak zobaczycie, nie każdy może się dostać do środka, ponieważ skanowane są karty przy wejściu, także wstęp tylko dla dziennikarzy.
Thank you.
Zeskanowali nas. Jesteśmy w pierwszej sali, gdzie można za darmo napić się kawy i zjeść ciastka, tak, które są cały czas dokładane. A dziennikarzy jest sporo, więc mają co dokładać. O, jest jeszcze automat z wodą. Tak to wygląda. Tutaj można łapać Wi-Fi, ale jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda sala komunikacyjna, Gdzie można podpiąć się do kabelka, gdzie internet jest bardziej stabilny. Jako że to ostatni dzień, to nasze graty już są na miejscu, a bike klepie ostatniego newsa.